Siemanko w kolejnej egzotycznej przebudowie na moim kanale. Pamiętajcie, że jeśli wam się ten odcinek spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i zapraszam Discordy, Instagramy, Facebooki, wszystko macie w opisie. A tym razem lecę do Australii, objąć Melbourne City, klub, który jest pod działaniem, no jego właścicielami są ci sami właściciele co Manchesteru City na przykład. I tutaj macie skład, jest McLaren. Jeśli McLaren jest taki szybki jak auto, to myślę, że mamy takiego napastnika, który będzie szybszy niż błyskawica, szybszy niż wiatr, szybszy niż nie wiem co jeszcze. No ale dobra, chciałem jeszcze zobaczyć skład, czy może są jacyś fajni wypożyczani piłkarze do innych klubów, ale ich nie ma. Mam czterech bramkarzy na dwadzieścia, na dwudziestu pięciu piłkarzy. Muszę zwolnić tempo mówienia, bo zaraz będzie niewyraźnie, ale dobra, no. Można skład wzmocnić oczywiście, bo mam pięć milionów. Ale jest Jamie McLaren. Ucieszyłem się, że jest Jamie McLaren, lubię tego piłkarza. To nazwisko jest piękne, mógłbym mieć tak nazwisko. Bartek McLaren. Nie no, nie pasuje. Ale dobra. Tutaj macie zaufanie zarządu. Czy zarząd mi ufa? No nie wiem. Ja im nie ufam, ale może mi zaufają. Byłem już mistrzem w Indiach. Byłem już mistrzem... Gdzie byłem pierwszy? W A, U S A, więc teraz w Australii. Australię lubię, ale bym tam nie poleciał. Ale dobra. Pierwszy transfer Marco Rojas. Rojas, to jest Anglik, to nie będzie Rojas. To jest Australijczyk, to jest Rojas będzie, po prostu Rojas. Z Melbourne Victory, czyli od sąsiada, lewe skrzydło, Rojas jest szybki, McLaren, Rojas i Leki. Takie skrzydełka nikt nie ma. I to, że piłkarze z Hiszpanii często czas zdarzają się zawędrować do Australii, więc czemu nie kupić Borja Garcia, Girony? Melbourne City, Girona to są kluby właścicieli Manchesteru City. No więc taki transfer między tymi klubami, why not? No i jeszcze wzmocnienie trochę środek pola, na ławce taki J Oshie z ławki może być naprawdę fajnym piłkarzem z Brisbane Roar. W ogóle Liga Australijska rusza za niedługo. W jednym klubie Perth Glory będzie grał Daniel Sturridge. Daniel Sturridge, kumacie, były piłkarz Anglii, reprezentacji Liverpoolu, Chelsea i ja będę patrzył, jak on gra. A my co? Wygrywamy sezon zasadniczy. Ja szybko mówię, mam nadzieję, że nie będzie niewyraźnie. W półfinale wygrywamy po karnych i w finale zagramy z Wanderers. Jeszcze gramy oczywiście w Pucharze Azji, w Lidze Mistrzów Azjatyckiej. Na razie jest spoko, ale jeszcze dwie kolejki nam zostały. Dowiecie się, dowiecie się, czy wygrałem, czy nie. Dla mnie najważniejsze jest to zdobyć mistrzostwo. A czy wygram ligę jakąś azjatycką, Ligę Mistrzów, to mi to jotto. Jamie McLaren szesnaście goli w tym sezonie. Ja mówiłem, że on jest zajebisty, za przeproszeniem. Choć zajebisty to jest przekleństwo? Nie wiem, ale lepiej nie przeklinać, takich słów nie używać na kanale YouTube'owym. Ej, Lig. Liga Australijska jest fajna. Polecam, naprawdę. Mecze. Wstajesz w sobotę rano, siódma rano, odpalasz. No i oglądasz. Dużo bramek. Naprawdę. To wstaję o szóstej rano w sobotę. Ja na przykład.
Jak muszę. Ja nie muszę. szóstej rano czasami zdarza się zdawać. A w ogóle wstaję o szóstej w tygodniu. Ale dobra, jest nas team, nasze Big Three w ataku McLaren, Leckie, Rojas. Każdy z nich to miał swoje epizody w, w, w europejskiej piłce. Myślę, że nie wiem, czy grałem w reprezentacji Australii nadal wszyscy. Ale McLaren ma dwadzieścia osiem lat, powinien grać. To jest super napastnik na Australię. Australia w ogóle Tim Cahill, Mark Viduka, Harry Kewell. Kiedyś mieli fajnych tych piłkarzy z Australii, naprawdę. Teraz <clears throat> taka generacja nie lep, nie jest taka super, ale lubię kadrę Australii. No i pierwszą bramkę strzeli gol, no jak my można powiedzieć, to goście strzelili. Tutaj, ale tutaj co ja zrobiłem tym obrońcom, przez to tracimy gola. No moje fatalne zachowanie. Ja chyba będę go sobie, <clears throat> przepraszam was za to, zaktusiłem się. Ja będę sobie tą karierę grał dla siebie dalej, bo jest fajna. No i dobra, lecimy dalej. Borja Garcia, O'Neill i zobaczcie, McLaren, boom! Co za bramka McLarena, kapitalne uderzenie. I jeden do jednego. No McLaren naprawdę popisał się kapitalnym strzałem. Czego chcieć więcej od takiego piłkarza? jeden do jednego. No szkoda tej bramki, którą straciliśmy, ale to był kompletnie fatalny mój błąd. Fatalnie to się zachowało w obronie. Tak, tak się nie gra w piłkę nożną. I zobaczcie na to, co za uderzenie McLarena. No po prostu mm, palce lizać. Kolejna nasza akcja. McLaren do Garcia. Rozgrywamy powoli. Jest Mati Leckie. Leckie. Pies mi się tu ożywił. Ale dobra. O'Neill do McLarena. McLaren w polu karnym. McLaren. dwa do jednego. No i będę grał sobie tą karierę, jeszcze obejmę reprezentację Australii. O, będę rozwijał najlepszych Australijczyków w tej Fifie. Tutaj będę akademię założę. dwa do jednego. Końcówka meczu. Antonis. Co za akcja. Tutaj mamy piłkę, ale ją tracimy. Co tu się w ogóle dzieje? Russell, Hemet, też grał w Hiszpanii. Swibel w polu karnym. No i kapitalna obrona naszego bramkarza. No, tu mogło być dwa do dwóch, ale to jeszcze nie koniec. Petratos. Dośrodkowanie. Antonis, ile miał miejsca i kolejna fantastyczna obrona naszego golkipera, no. Jestem pod wrażeniem tego, jak on broni w tym meczu. No, bez niego już tu przegrali. Gordon! Ale szczęście, mamy to. Zdobywamy mistrzostwo w Australii. Choć było blisko wyrównania, chyba dogrywki, bo nie wiem, czy są od razu rzuty karne. Ale jest, dwa do jednego. Jamie McLaren. Jamie McLaren jest najlepszym piłkarzem. Co on tutaj zrobił? Ta pierwsza jego bramka była kapitalna. Była przecudowna, była przepiękna. No i w końcówce meczu uratował nas nasz bramkarz. On naprawdę świetnie bronił. Tutaj cieszymy się z tego mistrzostwa. Melbourne City mistrzem A-League. No i co? Następny klub? Nie pamiętam. To Meksyk będzie. Meksyk. Meksyk. Tak, Chivas.
To jest fajny, fajny klub, ale o Chivas to już popo-, popowiadam podczas przebudowy Chivas. No i co? Czy udało mi się jeszcze coś zdobyć w tej karierze? No niestety nie. Odpadliśmy w fazie grupowej, przegraliśmy ostat-, następne dwa, jeden mecz przegraliśmy, jeden zremisowaliśmy, no i odpadamy. Więc Mistrzostwo Australii zdobyte, cel, cel, no zrobiliśmy cel. No i ja się powoli z wami żegnam. McLaren najlepszym strzelcem, potem Garcia, więc to był Garcia, świetny transfer. Jeśli wam przebudowy egzotyczne się podobają, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. To tyle. Dzięki, na razie.